Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Maria Creager. Moje byłe nazwisko to Maria Listwan. W szkole byłam bardziej znana jako Marysia Listwan. Witam Was serdecznie z Australii, z Sunshine Coast. Dzisiaj jest niesamowicie <laughs> taka ponura pogoda, dlatego że całą noc padało i tutaj my żyjemy w strefie podzwrotnikowej i niestety te deszcze są bardzo duże. Ja mam do Was bardzo wielką prośbę. Ja poszukuję mojej pani profesor od języka angielskiego, która uczyła nas, była naszą wychowawczynią w liceum. To było Liceum Ogólnokształcące imienia Leona Kruczkowskiego w Warszawie, Ursusie, w latach 1975-1979. Pani Ania Kowalska. Ona przyszła zaraz po studiach uczyć nas. A w międzyczasie zmieniła nazwisko, bo wyszła za mąż i przybrała nazwisko Anna Małecka. Zajęło mi to troszeczkę, <laughs> bo w międzyczasie ja wyjechałam z Polski i wyjechałam do Anglii, później wyjechałam, jestem teraz w Australii i od kilku dobrych lat poszukuję pani Ani Małeckiej. No niestety, nie wiem, social media pracują dla innych, zobaczymy, jak będą pracowały dla mnie. Ja dzwoniłam nawet raz do liceum, ale no niestety nikt mi nie dał satysfakcjonującej odpowiedzi. Ja znalazłam nawet nazwisko, wydawało mi się, że to było nazwisko pana Małeckiego, jakiejś tam wysokiej rangi polityk w Polsce. Napisałam do jego biura, ale no niestety do dzisiejszego dnia nie dostałam żadnej odpowiedzi. No tak bywa w Polsce. Ja mam wrażenie, że gdybym napisała do królowej angielskiej, no to z jej office dostałabym jakąś tam informację, że nie wiem, nie wiedzą, poszukują albo nie ten adres. Niestety w Polsce to nie jest takie łatwe, szczególnie gdy się jest daleko, daleko w Australii. Ania Małecka była dla mnie bardzo szczególną osobą, dlatego że w pierwszej klasie ja no miałam jakieś tam te wyniki w porządku, ale z angielskim sobie nie radziłam. W ogóle sobie nie radziłam z angielskim. No i miałam dwóje. Pamiętam w 1975 roku dwuja to była strasznie niesamowicie zła ocena, a ja inne te oceny miałam jako takie, więc poszłam do niej, udałam się do niej i poprosiłam ją o to, żeby mi postawiła trójkę na półrocze.
Powiedziałam, że przyjdę po świętach Bożego Narodzenia i że przed całą klasą zdam egzamin, będę się uczyła dniem i nocą, będę, nie wiem, ryła nosem. <laughs> No i ona się zgodziła. Ona się zgodziła, zaufała mi, zgodziła się i ja no, przez całe święta uczyłam się bardzo ciężko, dlatego że miałam korepetycje, miałam rano i wieczorem korepetycje, chodziłam, pamiętam, dwa razy dziennie na korepetycje i całe dnie się uczyłam, prawie całe noce. No i po świętach, po tych, jak to się mówi, przerwie świątecznej, na pierwszej lekcji pani Ania mówi, no Marysia, no to tutaj do tablicy proszę, oczywiście po angielsku wszystko. No i zaczęła mnie pytać. Była chyba bardzo zadowolona, bo odpowiedziałam prawie na wszystkie pytania prawidłowo, także była zadowolona. Ja byłam niesamowicie szczęśliwa, ale to był taki przełom w moim życiu, dlatego że ja zaczęłam dobrze się czuć w języku angielskim. No i od tamtej pory starałam się być bardzo dobra. <laughs> Jak tylko nadarzyła się okazja, <laughs> no to wyjechałam z Polski jak tylko szybko mogłam. Miałam no niestety 40 już 6 lat, jak wyjeżdżałam z Polski, także no zajęło mi to troszeczkę czasu. Dzisiaj mam taką niesamowitą potrzebę spotkać się z panią, znaleźć panią Anię Kowalską, panią Anię Małecką, spotkać się z nią i odnowić tą starą przyjaźń, jaka nas łączyła. Chciałabym serdecznie podziękować również jej za to, że to, co dla mnie wtedy zrobiła, wywarło na mnie bardzo duże wrażenie i pomogło mi w moim życiu. Także jeżeli mnie w tej chwili słyszysz, jeżeli w tej chwili oglądasz to wideo, to bardzo proszę, odezwij się do mnie i daj znać, gdzie jesteś i miałabym niesamowitą przyjemność w rozmowie z Tobą. I mam wrażenie, że dzięki Wam wszystkim proszę o to, żebyście rozpowszechnili to wideo, żeby pomóc mi znaleźć Panią Anię Małecką. <laughs> Mam wrażenie, że następne wideo, które zrobię, to już zrobimy razem, jeżeli taka możliwość się nadarzy. Także dziękuję serdecznie za wysłuchanie, za oglądanie tego wideo i bardzo proszę subscribe do mojego channel i bardzo proszę o podzielenie się tym wideem i tą informacją ze swoimi przyjaciółmi. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam i zapraszam do następnego wideo.